Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Oprócz wypakowanych po brzegi podręczników do Warhammerowych gier bitewnych, są one również znane ze swoich podręczników opisujących konkretne frakcje. 40 ma swoje kodeksy. Fantasy Battles miało swoje army booki, a Old World? Old World ma Arcane Journals. I właśnie temu się przyjrzymy dzisiaj, żeby zobaczyć, co znajdziemy w środku. I już na samym początku należy zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Arcane Journal jest chorobliwie wręcz cienki, jakby nie jadł swojego obiadku. Większość kodeksów czy starych army booków miała ponad 100 stron, 100, 200, te najgrubsze miały właśnie coś mniej więcej tyle. Tymczasem Arcane Journal ma w tym przypadku tych stron około, równo 48. A mimo to warto zwrócić uwagę na to, co sobą prezentuje. No bo oprócz pięknej nowej grafiki przedstawiającej Elise Duchard i siły Bretonii, siły Czerwonej Ręki Brion ruszającej do walki, to mamy tutaj piękny napis Warhammer The Old World, wszystko w tym morskim kolorku, w otoczeniu morskiego kolorku, Arcane Journal Kingdom of Bretonnia. Z tyłu tak naprawdę informuje nas, tył tak naprawdę informuje nas, co mamy w środku. Ten suplement spojrzy głęboko na Królestwo Bretonii, eksplorując tradycję i wiarę tego fascynującego królestwa, pełnych honoru rycerzy i skromnych chłopów. Użyty w połączeniu z Warhammer The Old World Forces of Fantasy, ten tom podaje dodatkowe zasady i zawartość pozwalającą używać twojej kolekcji dzielnych bretońskich bohaterów w nowe, ekscytujące sposoby. Honor i heraldyka. Głębokie spojrzenie na zasady i wyznania kodu honoru, zawierający również wytłumaczenie zasad heraldyki, głęboko ilustrowany i pełen kolorowych przykładów. Wojna w księstwach granicznych. Detaliczne opowiedzenie na nowo bretońskiej śmiałej próby do obrony księstw granicznych przed złymi najeźdźcami, kulminujące w ekscytującym scenariuszu narracyjnym, który zadecyduje o losach miasta Matorei. Herosi z legend. Tło i zasady dla trzech sławnych bohaterów. Zielonego Rycerza, Sir Cecila Gaston w Zabójcy Żmija i Lady Elise Duchard, Wieszczki Brion. Armię Infamii. Zasady, by wystawić dwie unikalne bretońskie armie infamii. Bretończyków na wygnaniu i krucjatę rycerzy.
Błędną krucjatę. I to jest wszystko to, co tak naprawdę znajduje się w tym tomie. Bo jeśli spojrzymy sobie, to od samego początku będziemy mieli, jasne, piękne grafiki i inne, będziemy mieli dosyć ciekawe wprowadzenie do Bretonii. I tutaj muszę przyznać, że ten tom jest bardzo cienki i nie zawiera dużo detali, ale zawiera wszystko to, co jest tak naprawdę potrzebne, żeby zrozumieć, o czym jest Bretonia. Bo już od samego początku wytłumaczy nam, gdzie i jaka jest kraina Bretonii, że wywodzi się tak naprawdę z opuszczonych ziem elfów i że kiedy różnego rodzaju ludy, które zamieszkały później te tereny, walczyły z orkami, to wykształciła się warstwa tych, którzy bronią i tych, którzy służą. I ci, którzy bronili ich przed orkami, wyewoluowali tak naprawdę w rycerzy i stali się najważniejszymi elementami tej kultury. Więc mamy dosyć krótką, ale komplementarną opowieść o tym, jak powstawało Królestwo Bretonii. Mamy również same zasady kodu honorowego, że należy służyć Pani Jeziora, by bronić ziemi i tych, którzy na niej żyją, żeby bronić słabych od tych złych, żeby zawsze przeciwstawiać się wrogom honoru i porządku, żeby nigdy nie poddawać się w walce, żeby nie pozostawić wroga niepokonanym, żeby nigdy nie łamać zasad wiary albo nie zdradzać przyjaciela albo towarzysza, żeby zawsze pokazywać honor i zasady dworu, a również zasady honorowe rycerzy zawierają takie rzeczy jak zawsze trzeba uszanować honor walki wręcz, rycerz nigdy nie używa ani proc, ani strzał, rycerz musi zaakceptować każde wyzwanie na pojedynek, rycerz nie może sięgać po miecz przeciwko innemu rycerzowi, chyba że w czasie sądu przez walkę. Rycerz musi nigdy nie zgodzić się na bycie wziętym w niewolę. Rycerz musi nigdy nie uciekać w strachu, tylko żeby wymienić złamaną lancę albo żeby odstawić rannego wierzchowca. I inne informacje, które po prostu trzeba wiedzieć o Bretonii, jeśli jest się tym zainteresowanymi. Jest opis samego królestwa. Mamy to, jakie tutaj są tak naprawdę elementy geograficzne. Szare góry i inne wyżyny, blade siostry. I nie tylko będziemy mieli tutaj góry, ale również opis lasów, które znajdują się w Królestwie Bretonii. Lasu Loren, Arden, Chalon, różnego rodzaju opisy miast, które znajdziemy na tym terenie oraz opis. No, będziemy mieli piękną, bardzo dokładną mapkę, która wytłumaczy nam, czym jest Bretonia. I to jest moment, w którym tak naprawdę z jednej strony muszę przyznać, jak na swoją cenę, to jest to bardzo komplementarne, bardzo dobre. To, jaki mam problem tak naprawdę z Arcane Journal, to to, że tym bardziej tak naprawdę wspiera mój pogląd dotyczący Old Worldu. Według mnie Old World nie jest systemem, który jest przyjazny dla nowych fanów. Uważam, że Old World jest systemem, który jest bardzo mocno nastawiony na starych graczy. Jeśli ktoś bardzo by chciał się dowiedzieć więcej o Bretonii, to będzie mu trudno szukać rzeczy, które są aktualne, no bo co? Sięgnie po stare army booki, sięgnie po... Jasne, można sięgnąć po Wikipedii i podręczniki do RPG-ów, ale dla gracza gier bitewnych to jest podstawa. A gdybym był takim fanem, no to jasne, mam opisane różne miasta i mogę sobie wybrać, skąd pochodzi moja grupa, ale będę musiał szukać o wiele, o wiele więcej. Stare army booki pozwalały nowemu graczowi złapać army booka, poczytać, uznać, to mi się podoba, to chcę robić, w to chcę się zaangażować. Jak mam malować całą armię, to chcę, żeby była z tego danego regionu. Tutaj jest tego bardzo mało. I Arcane Journal skupia się na konkretnych bohaterów i kolejne Arcane Journal będą skupiały się na kolejnych bohaterach, na kolejnych regionach. Ale to nie jest rzecz, która zachęca i daje duże pole do popisu, jeśli ktoś chce się zainteresować konkretnym regionem, konkretnym bohaterem. Nie jestem tego fanem. Ale mimo to, to jest bardzo ciekawa lektura, bo spojrzymy sobie choćby na jeden z największych retconów, który tak naprawdę dotknął Bretonię, a mianowicie to, że będziemy mieli heraldykę, która skupia się przede wszystkim na najwyższym baronie i jego heraldykę noszą rycerze i nawet chłopstwo, które pod nim działa. Przedtem to było bardziej zgodne z historią, gdzie heraldyka dotyczyła konkretnych osób, a nie na przykład chłopów, którzy pod nim działają. Jest to fajny, dosyć ciekawy retcon, który się tutaj pojawił, że rzeczywiście każdy służący pod konkretnym lordem będzie wykazywał jego kolory, co pozwala zunifikować armię. Ale mamy również szansę na to, żeby zrobić trochę różnorodności, żeby nasi rycerze byli różnorodni właśnie, żeby nie wszyscy byli w kolorach na przykład czerwonej ręki Brion, bo na tym się przede wszystkim skupia tak naprawdę kolorystyka zdjęć, które znajdziemy tutaj i w innych tak naprawdę publikacjach dotyczących Old Worldu. Więc różni rycerze mogą sobie sięgać po swoją własną heraldykę. Mamy opis bretońskich uniformów, tego jakie przyzdobienia przyjmują oni na hełmy i jak tak naprawdę właśnie ubierają się, żeby pokazywać różnego rodzaju afiliacje, które sobą prezentują. Będziemy mieli też to, jak właśnie chłopstwo próbuje pokazywać kolory swojego lorda, pomimo tego, że ich często na to nie stać. Kolejnym elementem jest dosyć ciekawy opis wojny w księstwach granicznych i rzeczywiście jest to dosyć mocno opisane, jeśli chodzi o... To nie, dobrze, nie jest mocno opisane, jeśli chodzi o detale, ale jest dosyć ciekawą kroniką bardzo konkretnego wydarzenia w historii świata Warhammera, który nie został do końca opisany dobrze. Nie jestem pewien. Wydaje mi się, że to jest akurat Dosyć nowy element. Pamiętam, że jak opisywałem Setrę, to nie było nic wspomniane, a Setra jest tutaj wspomniany, więc wydaje mi się, że to jest nowy element loru, który bardzo ciekawie zarysowuje różnego rodzaju graczy, którzy łączą siły w tym jednym konkretnym wydarzeniu, w tej jednej konkretnej kampanii, a jednocześnie bardzo ciekawie pokazuje nam, jak te walki, o których właśnie czytaliśmy, wyglądają na mapie. Mogłoby to być bardziej właśnie pełne detalu, ale jednocześnie jest dosyć zrozumiałe. I to wszystko kończy się walką o Matorę, która nie ma opisanego swojego finiszu. Są opisane zasady tego, jakie armie wystawić, kto bierze w tym udział. W tym przypadku będziemy mieli walkę dwóch sił Bretonii kontra jednej wielkiej sile Tomb Kings, królów grobowców. I to tak naprawdę dla graczy pozostaje opisanie tego, jak to się wszystko zakończyło. Bardzo ciekawy scenariusz do rozegrania, jeśli ma się zestawy, które temu odpowiadają, a nie zawsze ma się taką możliwość. Kolejny element to oczywiście nasze piękne graficzki. Będziemy mieli tutaj różnego rodzaju zdjęcia Bretonii i ich przeciwników z opisanymi różnego rodzaju elementami, które szczególnie zwracają uwagę. Te wszystkie grafiki są do zobaczenia w internecie, ale nie zmienia to faktu, że spojrzenie na niektóre detale może być ogromną inspiracją, szczególnie dla nowych graczy. Jeszcze więcej piękny grafik, tym razem właśnie wszystko w kolorach czerwonej ręki Brion. A potem przechodzimy znowu do loru i tutaj będziemy mieli opisane tak naprawdę o co chodzi z tymi mieszkańcami Bretonii, którzy wyruszają, będąc wyrzuconymi z Bretonii jako wygnańcy, jak to wszystko wygląda i dlaczego tak naprawdę przyjęcie wygnania jest bardziej honorowe niż uznanie swojej winy. Oprócz tego to jest to tak naprawdę wprowadzenie do tego, jak wykorzystywać tę konkretną armię, która będzie się różniła dosyć małymi detalami, różnego rodzaju statystykami, bardziej tak naprawdę proporcjami tego, ile możemy czego wystawić, ale jest to bardzo ciekawa wariacja na temat właśnie tego, co można zaprezentować Bretonią na różne sposoby, bo taka właśnie armia wyrzutków może na przykład pozwolić sobie na to, żeby wykorzystywać bombardy i większej ilości najemników. Są do tego specjalne zasady podejścia do rycerskich przysiąg, które odróżniają od głównej armii znanej z podręcznika Forces of Fantasy. Kolejnym elementem są krucjaty. Jest opis pierwszej krucjaty, do której doszło w przypadku Bretonii i jakimi zasadami tak naprawdę kierują się Bretończycy w czasie krucjaty rycerskiej. I znowu będzie trochę informacji o takich na przykład detalach, jak kolejne sztandary i heraldyka, ale również zasady tego, jak wystawić taką armię w czasie gry w Warhammer The Old World, jednocześnie zasady tego, czym się to różni, a i różni się statystycznie dosyć mocno.
Bo oprócz konkretnych przysiąg będziemy mieli też na przykład specjalne zasady tego, w jaki sposób zdobywa się punkty zwycięstwa taką armią. Albo tego, że zwiększa się maksymalną odległość szarży w przypadku takiej armii skupionej na konnicy. Bardzo ciekawe rzeczy pozwalające kustomizować swoją armię, więc jest to trochę w sprzeczności wobec tego, co przedtem powiedziałem. Można zbudować armię po swojemu, ale dalej brakuje mi tego elementu, który spajałby pod jakimś konkretnym sztandarem, a pozwalałby zaangażować się graczowi od razu w to, co będzie mu się najbardziej podobało, no bo wyjdzie później kolejny Arcane Journal proponujący coś innego i co, nagle trzeba będzie całą armię przemalowywać? Nie jestem fanem tego rozwiązania. Oznacza to więcej Warhammera w krótszym czasie, więcej nowych zasad bez potrzeby robienia nowych edycji, ale jestem fanem lore przede wszystkim. I to jest to, czego mi brakuje w Arcane Journal. Kolejny element to trzy wspomniane postacie. Dwie strony przeznaczone na Zielonego Rycerza, jego zasady specjalne oraz tak naprawdę opis tego, kim jest, co jest dosyć przyjemnym opisem, który ignoruje tak naprawdę rewelacje, które pojawiły się w End Times, pozwalając na pewną dozę interpretacji rzeczy po swojemu. Sir Cecil Gaston, zabójca żmija oraz powody, dla którego został wygnany z Bretonii, są bardzo ciekawym opisem i z pewnością kiedyś będę musiał zrobić o nim materiał, chociaż przyznam szczerze, że tego jest dosyć mało jak na zrobienie materiału. To byłby materiał, który miałby, nie wiem, może z 5 minut? Coś takiego. To mało roboty. Będę musiał to kiedyś zrobić. Mamy Lady Elise Duchard, tym razem wieszczkę z Brion, najwyższą służkę Pani Jeziora, kolejną postać imienną, która pojawiła się w Arcane Journal oraz, co najciekawsze według mnie, kilka specjalnych zasad do dodawania innych jednostek, więc mamy na przykład Outcast Wizards, wyrzuconych czarowników, szczególnie w księstwach granicznych, Yeoman Guard i to, co mnie najbardziej ciekawi, tak naprawdę, to porada do tego, że nie ma takiej jednostki do kupienia. Nie da się kupić takiej jednostki. Ale tutaj znajdziemy informację, co można zrobić, żeby wykorzystać inne figurki, żeby przedstawić tę konkretną jednostkę. Więc w przypadku właśnie tej straży będziemy mogli na przykład bardziej pokolorować uniformy Lorda. Możemy wziąć zestaw Bretonnian Men at Arms, tylko właśnie pokolorować ich bardziej, żeby pokazać, że to nie są zwykli chłopi milicjanci, a bardziej taka wierna może nie szlachecka, ale straż. Będziemy mieli Border Princess Brigands, prowadzonych przez Desperado, więc różnego rodzaju bandyci. I tutaj proponują, żeby taką jednostkę bandytów zrobić, bandytów i najemników stworzyć, opierając się, malując w kolorze heraldyki twojego lorda, ale wykorzystując elementy z różnych zestawów, łącząc Bretonnian Men at Arms z zestawem Empire Militia, żeby stworzyć ten oddział. Border Princess Bombard, czyli bombarda wykorzystywana przez Księstwo Graniczne. Proponują, żeby wziąć tak naprawdę model bombardy imperialnej albo krasnoludzkiej i dodać do tego odpowiednią obsługę. To jest to, co lubię w Warhammerze, ale szczególnie w Old Worldzie. I to, co sobie ceniłem w starym Warhammerze. Możliwość wykorzystania na różne sposoby różnych zestawów, tak jak mi przyjdzie do głowy, ponieważ taką mam wizję. A to właśnie jest w tym momencie wspierane przez Arcane Journal. Nie zrobimy wam zestawu specjalnej bombardy dla księstw granicznych, ponieważ wystawi to na przykład, nie wiem, mały odsetek ludzi postanowi z tym zagrać. Ale dajemy wam tę szansę i możecie to sobie skonwertować. Chcecie konwertować? To konwertujcie. Kolejnym elementem są bretońskie magiczne przedmioty, które suplementują to, co możemy znaleźć w podstawowym podręczniku. Będziemy mieli magiczne przedmioty, takie jak na przykład bronie, pancerze, sztandary, talizmany, specjalne przedmioty takie jak na przykład pieczęć parawonu. Będziemy mieli również specjalne magiczne przedmioty jak dar od leśnych elfów, czy diadem mocy, czy różdżka ognia. I to wszystko tak naprawdę łączy się do tego, jak wygląda Arcane Journal ostatecznie. Mam problem z tą książką, a jednocześnie jest na tyle zwięzła, że stanowi dosyć ciekawe wprowadzenie i zachęca do większego zagłębienia się w swoją armię. Jest wszystkim tym, co potrzebuje suplement bez wydawania kolejnej edycji całego podręcznika. Ciekawy ruch ze strony Games Workshopu. I z tym was zostawię. Ja jestem Refur, to był kanał Narrator, wy natomiast zostaliście na chwilę i posłuchaliście. Do usłyszenia. Cześć.